Witam Was serdecznie do redakcji Motocyklisty. Na testy otrzymaliśmy ten oto motocykl, czyli Harley Davidson Pan America. tysiąc dwieście pięćdziesiąt centymetrów pojemności, sto pięćdziesiąt dwa konie, sto dwadzieścia osiem niutów. To są jakby te podstawowe e, dane techniczne. Resztę oczywiście można znaleźć sobie w specyfikacji, więc nie będę tutaj niepotrzebnie opowiadał e, o tym, co jest dostępne. Ale tak z grubsza zaprezentuję Wam e, ten motocykl, że odwracam kamerę i ruszam. Tak jak widzicie, jest to motocykl takiej klasy jakby enduro, enduro turystyczne, e, czyli bardziej, bardziej po prostu turystyk na wyprawy, do pojeżdżenia też w delikatnym terenie. Shooter jak najbardziej, czy tak jak widzicie tutaj takie dróżki pomiędzy polami, bardzo dobrze sobie radzi. Dopóki pracuję, jest odpalony wyświetlacz. Zacznę od tego. Wygląda on tak. Jest dość, jest czytelny, nie można powiedzieć. Także jest dużo informacji na nim tutaj zawarte i potrzeba jest chwilę, żeby się z nimi tutaj oswoić i żeby zapamiętać, gdzie co jest, bo pierwszy kontakt wzrokowy jednak mała czcionka, dużo, duża ilość informacji, potrzebne jest czasu, żeby się z tym wszystkim zapoznać. Od razu dodam, ma on tutaj do przełączania tutaj tym guzikiem różne tryby jazdy. Tu mamy sport, pod wzniesienia, górki, trudniejszy tryb A, B, deszcz, drogowy, no i ten, na którym skończyliśmy, sportowy. Dobra, ja go wyłączam. Będzie troszeczkę ciszej, żeby cokolwiek poopowiadać. Co do motocykla. Już zrobiłem nim kilka kilometrów, więc jakby swoje odczucia mogę o nim powiedzieć. Jechałem nim wczoraj, było trochę mokro i dość wietrznie, więc akurat można było, jechałem autostradą, można było przetestować, jak on się zachowuje przy tych prędkościach autostradowych, jak radzi sobie zawieszenie, a przede wszystkim szyba. Szyba naprawdę, jeśli chodzi o wysokość, jest ona regulowana, Jest chyba teraz nawet prawie że na maksa podniesiona, jedynie można ją jeszcze delikatnie bardziej pochylić na siebie. Jak dla mnie te, to ustawienie jest w porządku. Głowy nie urywa, nawet przy tych właśnie wyższych prędkościach. Więc jeśli chodzi o to, jest, jest naprawdę fajnie do turystyki. Jedyne co zauważyłem, były, było sporo podmuchów powietrza, tak jak wspomniałem, był silny wiatr. Moim zdaniem troszeczkę jest tutaj za wąsko na szerokości, ponieważ powietrze potrafi zakręcać, no i delikatnie uderzać w klatkę piersiową, co nie to, że mi przeszkadza jako samo uderzanie powietrza, bardziej to, że troszeczkę jednak destabilizuje jazdę. Mamy tutaj zawieszenie aktywne, jest to świeży model. Nie jeździłem tym poprzednim, więc nie będę porównywał. Dla mnie jest to komfortowe zawieszenie. Jak najbardziej sobie fajnie radzi. Chwilowo na początku trzeba było przyzwyczaić się do pokonywania zakrętów. On się tak dość mocno usztywnia w tym zakręcie. Chciałby tak jakby iść po linii prostej, ale jak go wyczujemy, on naprawdę ładnie, ładnie idzie w zakrętach i nie ma, nie ma co narzekać, jak na motocykl oczywiście tej klasy. Jakiś taki drobny minus, jeśli chodzi o przednie zawieszenie. Jeździłem na tych wszystkich trybach. Jest dość twarde, jeśli chodzi tutaj o jazdę po jakimś tam nierównym terenie. Jest delikatnie odczuwalne, że, że, że ta twardość tego zawieszenia no, czasami troszeczkę przeszkadza. Wiadomo, w jeździe drogowej będzie wszystko w porządku, w terenie no odrobinę gorzej, ale to nie to, że to jest jakaś duża dyskwalifikacja tego motocykla. Jak widzicie, on tutaj też jest na Michelinach, na fabrycznych oponach. Taka opona trochę typu kostka i ona naprawdę fajnie sobie radzi na szutrze. Jednak jak już troszeczkę, zresztą widać, że jest ubłocony w błocie, już tam troszeczkę się ślizga, no ale jednak no nie jest to opona stricte terenowa, motocykl też no jest jednak dość ciężki. Musimy brać to pod uwagę. No i na tym błotku on już się tam delikatnie ślizga. Zaciekawiła mnie tu i szczerze mówiąc nie wiem, Dlaczego jest taka konstrukcja felgi? No, jest ona szprychowana, oczywiście szprychy, jak widzicie, są tutaj wypuszczone na zewnątrz. Ta felga jest bardzo szeroka. Nie wiem, nie wiem, nie wiem dlaczego, jakie są założenia producenta. Postaram się jeszcze o to dopytać. Czy to wygląda? No, wygląda to jak wygląda, nie wiem czy fajnie, mi się podoba. Zastanawiam się, czemu to ma służyć, czy temu, żeby w terenie nie zdejmować tak opony, ale też na przykład jest jeden minus na przykład tego rozwiązania, że jak jednak potaplacie się w błocie i nabierze się tutaj na te ranty tego błota, szczególnie z przodu będzie to odczuwalne, na pewno będzie, pojawi się bicie na kole. No, trzeba pamiętać, żeby zawsze po jakiejś jeździe w terenie, jak będziemy wjeżdżać na asfalt, żeby jednak oczyścić te felgi. Co jeszcze o tym motocyklu? Pojemność dość spora, moc też. Jest to odczuwalne, ale czy jakoś, czy mnie to powala? Nie wiem, może ja jestem zepsuty już wieloma motocyklami, jazdą z różną mocą. Jest to wystarczające, jest to wystarczające nawet z pasażerem. Wczoraj miałem okazję też troszeczkę przewieźć pasażera takiego studziesięciokilowego, czyli prawie że tej samej wagi co i ja. Także motocykl był dość mocno załadowany, bo miał grubo ponad dwieście kilogramów na sobie. Plus dla mnie taki, że jak przysiadł, to ja będąc przy wzroście metr siedemdziesiąt, przynajmniej swobodnie sięgałem stopami do podłoża. Chociaż te zawieszenie adaptacyjne troszeczkę ma to do siebie, że on się tam delikatnie obniża do wsiadania. I powiem Wam jeszcze co do siedzenia, bo ono ma możliwość regulacji, po prostu takiej zwykłej, tu się, tu pod siedzeniem są dwa wejścia na wysokość, można sobie przestawić to siedzenie. Ja pomimo tego, że jestem niski, początkowo ustawiłem oczywiście na tą niższą pozycję i fajnie było o tyle, bo mogłem swobodnie tak sięgać stopami do podłoża, jednak w trakcie jazdy, no niestety ta pozycja mi się nie sprawdzała. Kąty tutaj ustawienia biodrowe, kolanowe nie, nie, nie były fajne, musiałem sobie podwyższyć. Wolę już przy zatrzymaniu sobie dotykać tymi palcami, a jednak jechać tutaj dużo bardziej komfortowo. Jak już usiadł kierowca metr dziewięćdziesiąt wzrostu, no to dla niego, dla niego oczywiście ta wysoka pozycja jest jak najbardziej dobra i nadal dotyka całymi stopami do podłoża. Co do samej jazdy, Odczucia może takie dźwiękowe. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to jest takie jakby huczenie, buczenie, które odczuwalnie słuchowo mamy wrażenie, jakby się wydobywało tutaj z pod zbiornika i to pojawia się, jak jedziemy tak od sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale przy stałej prędkości. Jest to jednak troszeczkę drażniące dla ucha, ale idzie się oczywiście przyzwyczaić. Pewnie jakby dostał inny wydech, bo niestety ten strasznie blokuje te odczucia wizualne i przy tym oryginalnym wydechu nie są one za ciekawe. Może też co do trochę sfery wizualnej. Motocykl, no może się komuś podobać, może się nie podobać, o gustach się, jak wiadomo, nie dyskutuje. Jak dla mnie tył motocykla bardzo fajny. Troszeczkę ten przód, przód mogliby coś dopracować. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że lubię starą motoryzację i skojarzyło mi się z M Z-ką Tropikiem. Ale może to tak ma być. Dobra, może coś, hamulce jeszcze. Hamulce mamy tutaj Brembo i przednie naprawdę bardzo fajnie pracują, miękka klamka, szybka reakcja. Jestem naprawdę zadowolony, jeśli chodzi o przód. Tył natomiast, no uważam, że bardziej taki spowalniacz. Nie jest, nie jest to agresywne, tym bardziej, że system A B S-u, pewnie elektronika, no elektronika zresztą bardzo go tutaj e, hamuje, można ją wyłączyć, e, no to wtedy coś pozwoli więcej, e, żeby poszaleć, szczególnie w terenie tym motocyklem, bo uważam, że na asfalcie to e, niekoniecznie jest e, sens jej wyłączać, chyba że chcemy pojeździć na gumie albo, albo spalić laczka, to wtedy tak. Ale w terenie uważam, że warto wyłączyć, bo tak to strasznie jest, jest skastrowany tą mocą. Cóż więcej tutaj jeszcze możemy powiedzieć? Lusterka dobrze umiejscowione, dobrze widać, bo w wielu motocyklach jest ten problem, że często widzimy tylko swoje łokcie albo barki, bo są za wąsko rozstawione. Fajnie, że mamy osłony dłoni, zawsze to pomaga. Można oczywiście go doposażyć w kuferki i w cały inny szpej. Tu jest jedynie e, orurowanie chłodnicy, co jak wiadomo, no, element chyba, który najbardziej jest narażony ze względu na ewentualne wywrotki, które możemy zaliczyć w terenie.
Jeszcze z takich rzeczy, które mi się przypominają, to praca skrzyni biegów. Nie jest ona precyzyjna, trochę trzeba się do niej przyzwyczaić, a nawet jak się przyzwyczaimy, to i tak czasami trzeba troszeczkę powalczyć z tymi biegami, no ale jest szansa, że może w przyszłości coś poprawią, że będzie lepiej. Ogólnie naprawdę fajny motocykl turystyczny, w który w dwie osoby spokojnie możemy się zapakować, jest zapas mocy. Co do momentu obrotowego, no jest on może spory, jednak brakuje go troszeczkę w dole. Trzeba jednak ten motocykl kręcić po obrotach, żeby on szedł. Nie ma mocnego dołu, trzeba biegami troszeczkę poprzerzucać, żeby to się zbierało. Cały pozostały opis motocykla znajdziecie oczywiście na Motocyklista Info. A ja już chyba pozostawię tutaj tą prezentację tak jak jest. Jeśli będą jakieś pytania, to oczywiście piszcie pod filmem komentarze, postaram się odpowiedzieć i możecie liczyć na to, że na, pe- na pewno będzie to e, szczera odpowiedź i szczera opinia. E, jest to motocykl, który Harley wypuścił tak naprawdę niedawno, on wchodzi na rynek i wydaje mi się, że dopiero musi e, troszeczkę minąć czasu, zanim iluś tam użytkowników e, wypowie się, jak to rzeczywiście sobie radzi e, w dalszym użytkowaniu. A jest to na, na pewno segment, no, którego wiadomo Harley nie miał do dyspozycji wcześniej, ale pewnie dla fanów marki i nie tylko będzie jakimś rozwiązaniem na wszelkiego rodzaju inne podróże, bo niekoniecznie zawsze musimy jeździć Harley'em, który jest obwieszony chromami. Także wydaje mi się, że to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.